Witajcie w kontynuacji cyklu dotyczącego odzyskiwania mleka. W poprzednim odcinku rozmawiałam z ekspertem o tym, jak nie stracić mleka w okresie zasuszania i przygotowania do laktacji, a dzisiaj skupimy się na prawidłowym rozdojeniu i odzyskiwaniu mleka właśnie w trakcie trwania tej fazy. Zostańcie z nami. Cześć Michał.
Cześć Polu.
Porozmawiamy dzisiaj o rozdojeniu, o fazie, która przypada na pierwsze sto do stu dwudziestu dni laktacji. Wiem, że ten okres jest bardzo ważny dla krów mlecznych i ekonomii produkcji.
Dokładnie tak. W tym okresie następuje tak zwany szczyt laktacji, czyli moment, w którym metabolicznie krowy produkują najwyższe ilości mleka. Po drugie, powinniśmy zadbać, żeby szczyt laktacji był jak najbardziej stabilny i jak najwyższy, tak aby krowy produkowały duże ilości mleka także w pozostałych setkach laktacji. No, dodatkowo należy zwrócić uwagę, że prawidłowe żywienie białkowo-energetyczne w tym okresie gwarantuje skuteczne pokrycie oraz późniejszy prawidłowy wzrost i rozwój cielęcia.
Co chcemy osiągnąć podczas tej fazy?
Głównymi założeniami fazy rozdojenia jest uzyskanie jak najwyższych parametrów rozrodu, czyli chcemy, aby krowy były pokryte przed setnym dniem laktacji. Dodatkowo chcemy, aby szczyt laktacji był jak najwyższy, czyli tak, aby krowa produkowała duże ilości mleka przez cały okres laktacji. Dodatkowo chcemy, aby krowy były zabezpieczone przed schorzeniami okołowyczeleniowymi, czyli przed kwasicą oraz przed ketozą.
Skoro rozdojenie to tak złożony proces, to na pewno łatwo o popełnienie błędów.
Do najczęstszych błędów zaliczamy zbyt niski pobór przez krowy suchej masy, nieprawidłowa ilość energii w dawce lub nieprawidłowy rodzaj stosowanej energii, niedobory mikro, makroelementów oraz witamin, zbyt duża ilość pasz treściwych, nieprawidłowe zbuforowanie lub brak jakiegokolwiek zbuforowania.
Mhm. Z tego, co mówisz, wygląda na to, że na prawidłowe rozdojenie ogromny wpływ ma właśnie odpowiednie żywienie.
Zgadza się.
Mhm.
Błędy, które popełniamy w czasie rozdojenia, mogą rzutować na obniżoną produkcję mleczną, która wynosi nawet od trzech do pięciu litrów mleka mniej dziennie od krowy. Nieprawidłowe żywienie energetyczno-białkowe w tym okresie może powodować pojawienie się chorób metabolicznych, które generują koszty związane z ich leczeniem, ale także ze zmniejszoną produkcją mleczną oraz mogą to być też dodatkowe koszta związane z, nie, z nieprawidłowym rozrodem, tak?
Mhm.
Czyli każde nieskuteczne pokrycie może generować kolejny koszt.
Co w takim razie robić, aby temu zapobiec?
Przede wszystkim dawka w rozdojeniu powinna być charakterystyczna dla tego okresu i komponenty, których używamy, powinny być jak najwyższej przyswajalności białka oraz bezpieczne dla zwierząt, tak aby w szczycie laktacji zwierzęta mogły produkować duże ilości mleka i żeby nie odbiło się to negatywnie na ich zdrowiu.
Zatem należy dobrać odpowiednie produkty, które pokryją e, zapotrzebowanie na składniki mineralne, ale tym samym również zadbają o zdrowie krów, prawda? Jakie produkty polecasz?
Idealną bazą białkową spośród zbożowych jest amirap Standard, czyli komponent białkowo-energetyczny o wysokiej przyswajalności białka. Wysoka przyswajalność białka w tym produkcie pozwoli na wyżywienie mikroflory żwacza oraz na uzyskanie prawidłowych poziomów mocznika w mleku.
Do pasz premiowych lub rozdojeniowych polecam Prosoję Fat lub Amirap Effect.
Prosoja Fat dostarcza energię ketogeniczną, tym samym zapobiegając ketozie.
Dokładnie. Prosoja Fat jest także bogatym źródłem kwasów omega trzy i omega sześć, które poprawiają uwidocznienie się rui oraz poprawiają parametry rozrodu. Białko zawarte w produkcie pozwala na uzyskanie dodatkowych litrów mleka.
A jakie korzyści niesie Amirap Effect?
Amirap Effect wnosi do dawki pokarmowej przede wszystkim białko jelitowe, które nie obciąża żwacza krowy.
Mhm.
Jest to najprostsze i najtańsze rozwiązanie, które występuje na rynku, ponieważ możemy podnieść produkcję mleczną przy jednoczesnym niepogarszaniu parametrów rozrodu oraz zdrowotności zwierząt.
Mhm.
Ale nie są to jedyne produkty, które poleciłbym w tym okresie rozdojenia.
Co w takim razie masz jeszcze na myśli?
Krowy w okresie rozdojenia mają wysokie wymagania pod względem zapotrzebowania na mikro, makroelementy oraz witaminy. Idealną odpowiedzią na wysokie wymagania zwierząt jest linia naszmix. Naszmix K W M Max to premiks laktacyjny, który w dawce od stu do dwustu gramów na sztukę dziennie dostarcza do dawki pokarmowej funkcyjne zawartości mikro, makroelementów, witamin oraz żywych kultur drożdży. Jest to odpowiedź na wysokie wymagania zwierząt.
Mhm.
Jest to dawka premium w dobrej cenie.
Okres rozdojenia to również okres, w którym bardzo ważne jest, aby zadbać o strawność pasz. Co w tym przypadku polecasz?
W tej kwestii polecam naszmix Multibufor Chelat, który wnosi do dawki pokarmowej aż pięć substancji buforujących, między innymi żywe kultury drożdży oraz algi morskie.
Mhm.
Zapewni to wysoką strawność dawki pokarmowej oraz zabezpieczy krowy przed kwasicą.
Mhm. Michał, dziękuję Ci za dzisiaj, za dzisiejszą rozmowę, a Was zapraszam na krótkie podsumowanie.
Dziękuję.
Wiedząc, jakie są największe zagrożenia i wymagania żywieniowe krów w fazie rozdojenia oraz znając skuteczne rozwiązanie tych problemów, możemy zwiększyć produkcję mleka, jednocześnie dbając o zdrowie krów. Dzięki temu produkcja staje się jeszcze bardziej opłacalna, co tym samym daje większą satysfakcję hodowcy.